Siema, siema, witam się z Wami w kolejnym vlogu i dzisiaj warunki są średnie do tego, ja wiem, ale mamy ciemno, ciemno całkiem. Jesteśmy w mieszkaniu, które właśnie remontujemy i tak jak Wam obiecałam, pokażę Wam mniej więcej, jak to teraz wygląda, bo dopiero przyjechaliśmy. Coraz więcej już się dzieje, już coraz więcej widać, ale no jeszcze i tak to jest taki etap, że no będą te zmiany dopiero duże przed nami. I słuchajcie, przyjechaliśmy ogólnie, jest 18, a jest bardzo ciemno. Przyjechaliśmy i czekamy na pana od zabudów, który ma tutaj pomierzyć, wycenić i tak dalej. Trzymajmy kciuki, żeby to nie była duża wycena. Ale właśnie nie ma światła, bo są wyłączone, bo teraz chyba panowie robili elektrykę czy coś takiego, kable są na wierzchu, więc nie wyłączamy na własną rękę i musimy latarkami się doświetlać. Ja mam mega mało baterii w telefonie, więc mam nadzieję, że wystarczy. I nie wiem, jak ten pan to będzie mierzył w takiej ciemnicy. Będziemy mu świecić z dwóch stron. I słuchajcie, jest też Stefan. Proszę bardzo, w swoim świątecznym sweterku. Na razie, tak jak mówię, nie widać za dużo, ale pokażę Wam co i jak, co gdzie powinno być. W ogóle ja pewnie widać w tej lampie, mega się świecę, wiem, jak kula dyskotekowa i brokatowa, ale po prostu dzisiaj był dzień, gdzie nagrywałam, testowałam różne rzeczy brokatowe, więc nie zdziwcie się, rzęsy i w ogóle wszystko. Ma nawet sweterek świąteczny, chłopie! Tutaj będzie kanapa, taki kącik, tutaj chyba telewizor po tej stronie, a po tej stronie jak się wejdzie, będzie stół. Tu ma być właśnie taka przestrzeń na stół. Natomiast tu moja toaletka. Moja toaletka gdzieś musi być, najlepiej jakby była w sypialni, ale nie pomieścimy się, żeby jeszcze biurko wstawić, wiecie, i toaletkę, dlatego no, trzeba to zrobić tak, oddzielić trochę i w sumie spoko, bo ja sobie tutaj będę nagrywała, wiecie, będzie to w salonie, okej, na dwie osoby to można tak, myślę, podzielić. Tutaj mamy korytarz i teraz tak, no tu jest ogólnie mega dzicz. Tu będzie taka szafa. Tu była w ogóle szafa, no ale ją zdemontowaliśmy, taka duża z lustrem. No i naprzeciwko chcemy też walnąć taką zabudowę, bo widzicie, są tu jakieś takie rzeczy. I to jest idealna taka przestrzeń, żeby ją trochę zabudować i żeby po prostu zyskać miejsce na przechowywanie. Tu na jakiś odkurzacz, nie wiem, deskę do prasowania, inne. I tutaj nawet wjechać. Ja ogólnie sama nie wiem, czy jestem fanką, czy nie takich zabudów, takich, wiecie, wysokich, bo to trochę robi klaustrofobicznie, ale z drugiej strony zyskuje się mega dużo przestrzeni na przechowywanie, więc raczej się na to też zdecydujemy. No tutaj ogólnie praktycznie wszystko, co widzicie, no to jest albo będzie wymieniane, bo na początku mieliśmy nie wymieniać podłogi, czy na przykład, nie wiem, jakichś takich rzeczy, jak to się mówi, framugi czy coś tam. Nie, mieliśmy tego nie wymieniać, a jednak wszystko w sumie wymieniamy, no bo już wiecie, później ciężko wrócić do pewnych zmian, więc no będzie sporo jeszcze wyborów też przed nami. Więc tu jest sypialnia. Myśleliśmy o szafie tutaj, ale ona jakby się wchodziło, to by było, widzicie, tam jest okno, no za dużo by tak jakby zajmowała, byłaby taka za ciężka w tej sypialni. Wracamy do korytarza, ale jest echo w niektórych miejscach, ale fajnie, dobrze czuć już ten przewiew. I tutaj mamy łazienki. No to mieszkanie Ma taki układ, że łazienki są osobno. Jedna i druga, co ja ogólnie nie byłam za, znaczy wiecie, fanką takiego układu i zobaczymy w sumie, ale spoko przetestować też przed później, wiecie, jakimiś przyszłymi wyborami, czy to się sprawdza, czy nie. Tu będzie ta większa łazienka bez kibelka i zobaczcie, prysznic i właśnie to są płytki. To jest jedyna w sumie taka najbardziej widoczna zmiana jak na razie, oprócz jakiejś elektryki i tak dalej. Zobaczcie, są już płytki. Ja Wam to pokażę jeszcze za jakiś czas w świetle dziennym, jak już będą te fugi i w ogóle, ale prysznic i my się zdecydowaliśmy na walk-in, wiecie, taki, bo to przy tak małych przestrzeniach, jakby nie patrzeć, to lepiej, żeby tak było, w sensie, żeby to była taka jedna całość i to wtedy będzie wyglądało takie większe, delikatniejsze też, a nie jakby stawiać kabinę i tak trochę napchać w tej łazience. Tutaj właśnie chcemy zrobić jedną zabudowę też, w sensie, no, żeby tu była pralka schowana, żeby, no jak widzicie, tutaj są podtynkowe te, tak w sumie też minimalistycznie, a tu będzie duże lustro. Właśnie to duże lustro też powinno sprawić, że ładnie to będzie wyglądało. Ja nie wiem, tu chyba nie mogę wejść, ale tam widzicie też jest taka wnęka na jakieś, żeby pierdółki powkładać, żeby to było takie minimalistyczne, ale jednak z zachowaniem w miarę tego miejsca na przechowywanie, a to lustro będzie w ogóle otwierane, żeby też tam się pomieściły jakieś rzeczy, więc w sumie trochę przestrzeni też się zyska. Tu będzie kibelek, tam też właśnie będzie zabudowane, żeby zyskać też tą przestrzeń na przechowywanie. No i tutaj jest kuchnia. Ojejku, nie wiem, czy tu ja mogę wchodzić, ale chyba tak. Kuchnia, no jak na razie <laughs> wygląda tak, generalnie zabudowa będzie od tej strony, tu, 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 w taką elkę. Ta ściana będzie pusta. I zależy nam na tym, żeby, wiecie, szafki zrobić do końca, bo tu jest, zobaczcie, ile przestrzeni jest, a często się robi, no niektórzy tak robią, że na przykład robią tylko do połowy. To tylko zbiera wtedy kurz i bez sensu, więc tutaj tak na pewno zrobimy, powiemy panu, zobaczymy, jak on to tam powylicza, powymierza. Pewnie nie powiem nam od razu, czy da się zrobić tak, nie, za ile i w ogóle, no ale będzie chociaż już miał jakiś plan. Ja, słuchajcie, w oczekiwaniu na pana wyjdę jeszcze się przejść ze Stefanem. Ten remont myślę, że się mocno przedłuży. Ale to akurat mnie też jakoś nie dziwi, no bo wiadomo, że remonty to się zawsze przedłużają, zawsze. Całe szczęście, że tutaj jest tak szczerze średnio z parkingiem, bo niektórzy mają naprawdę mega ciężko z parkingiem. Pod blokiem jest, ja nic nie widzę, oślepia mnie to światło. Ale tutaj jest tak nie idealnie, czasem trzeba się namęczyć, żeby coś znaleźć blisko, ale też nie jest najgorzej, bo uważam, że najgorsze, co może być, to właśnie, tu gdzieś ludzie biegają, to właśnie nie móc, kurde, znaleźć miejsca pod własnym domem parkingowego, no nie?
Patrzcie na to. Julinka w świątecznej atmosferze, to jest świąteczny pokój Żulowej. Żulowa to ma tyle ozdób zawsze. Ona tutaj to po prostu by mogła cały dzień spać. No jak wiecie, jak usłyszy jakiegoś kuriera, czy coś się dzieje, to oczywiście schodzi.
Siema, słuchajcie, wyglądam masakrycznie, ale wiatr był, jak szliśmy tutaj mega. I ogólnie to jest magia montażu. Wy widzicie sekundę później, a my jesteśmy tu tydzień później. I wreszcie mogę Wam pokazać w sumie ze światłem, jak to wygląda, bo też się trochę zmieniło. I ogólnie, słuchajcie, jest mega problem, okazało się, z kanapą, bo tutaj właśnie chcielibyśmy ułożyć kanapę. No początkowo chcieliśmy narożnik, ale okazuje się, że nie ma tak małych narożników, więc tu będzie trochę lipa. I tutaj wtedy naprzeciwko telewizor, o widzicie, tutaj już nawet jest wyprowadzona telewizora. Na początku myśleliśmy, że tutaj jest 207 cm,
No ale chyba jest jednak trochę więcej, bo źle zmierzyliśmy, więc może znajdziemy jakąś fajną kanapę, zobaczymy. Ja już zmarnowałam na to chyba z 10 godzin szukając tej kanapy, okazało się, że jednak jest inny wymiar, więc może się znajdzie coś fajniejszego. Oho! Oho! Zobaczcie, jaka tutaj jest dzicz. Jakaś elektryczna, jejku, żeby nas... Może wyłączmy tą elektrykę, żebyśmy nie dotknęli.
Nie, nie, podobno jest całe zabezpieczone.
Zabezpieczone dobrze, żeby Stefan nic nie dotknął. O kurczę, a tu już zdjęta podłoga, tak?
Tak.
Okej, bo będziemy wymieniać właśnie podłogę. To tu już jest zdjęta, to jest nasza sypialnia. <laughs> Proszę bardzo, nie wygląda jak sypialnia, sypialnia. Zobaczcie, nie wiem, czy widzicie różnicę. Mogę tu wejść?
Może.
Nie wiem, czy widzicie różnicę. W łazience specjalnie postawiliśmy na takie troszeczkę ciemniejsze. One też są teraz zakurzone, więc może nie oddają do końca, ale takie widzicie trochę jakby a la beton, ale jednocześnie nie taki chamski chcieliśmy. Więc tak, one wyglądają. Jeszcze nie ma fug, prawda? Więc się tak wydają trochę ciemniejsze. Chcemy dosyć jasne zrobić fugi, takie, żeby jak najbardziej przypominały kolor tych płytek, żeby one się nie rzucały w oczy, bo widzicie, jak są takie ciemne, to to zmniejsza tak tą przestrzeń. No i ogólnie te płyty też nam się podobają, bo zobaczcie, jakie one są duże. Widzicie, to nie są takie standardowe małe płytki. O, ja pierdzielę, prawie się tutaj wywaliłam jakąś maszynę. Tutaj jest taki dekor, to jest ten, co też wybieraliśmy razem z wami. On się bardzo ładnie mieni pod światło. Teraz może też nie widać za bardzo, ale wszystko jest... Zobaczcie, jaki pył. Tutaj będzie lustro, taka szafka właśnie z lustrem. No i właśnie tu jest ten taki pasek, a tu już będzie blat. I tu będą też normalnie, nie, płytki czy nie? Tu będzie pomalowana ściana po prostu na jakiś jasny kolor. Dobra, i tutaj są płytki drugie. Zobaczcie, one się dużo nie różnią, ale jednak jest różnica. Nie wiem, czy wy to widzicie. A, te to są mega zapylone, to tutaj nie widać, ale tu, zobaczcie, te są takie, widzicie, z taką strukturą i troszeczkę ciemniejsze. Te natomiast są bardziej jakby gładkie i jaśniejsze. Ale też nie widać za bardzo przez ten pył. No później jak będziemy wszystko mieli wyczyszczone, to już wiadomo, że zobaczycie większą różnicę. No i one będą tutaj wszędzie. Stwierdziliśmy, że w przedpokoju też chcemy mieć płytki, bo po prostu będą one, wiecie, o wiele łatwiejsze do czyszczenia i tak dalej. Zwłaszcza przy Stefanie, który wbiegnie po spacerze, no to żeby łatwo mopem, pyk, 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 a panele to jednak większa szansa, że się poniszczą po prostu od takiego użytkowania. No i w kuchni już mamy płytki, to są dokładnie te same, tylko w łazienkach, tu i tu, w ogóle ten kibel, zobaczcie, jaki jest ohydny, spoko, mamy już nowy. Tu i tu będą płytki te ciemniejsze, a tak to jaśniejsze. Możecie powiedzieć, czy wam się podobają, jakie wybraliśmy. Nie był to łatwy wybór, ale w sumie staraliśmy się takie neutralne, powinno być ok. Dalej czekamy. Tydzień temu był, jak wam nagrywałam, był ten pan od zabudów, żeby nam wycenić i tak dalej. Dalej czekamy na wycenę. Powiedział, że jakoś na przestrzeni jakichś, nie wiem, 3 dni maksymalnie zadzwoni, więc zobaczymy, obyśmy się na niego zdecydowali, w sensie oby rzucił fajną cenę, bo wtedy szybciej to będziemy mieli. Jak będziemy musieli szukać kogoś innego, to to się wszystko przedłuży i to może nawet o miesiąc czy dwa. Patrzcie, co leci za mną. Leci ten odcinek Dzień Dobry TVN, w którym ja byłam. Co prawda jest wieczór, nie jest dzień dobry, ale ja sobie włączyłam na playerze. Zaraz wam pokażę fragment ze mną. I ogólnie najpierw wam tylko powiem, bo obiecałam, że się odniosę, jak już zobaczę. W ogóle wrzuciłam 2 dni temu bodajże ten film, gdzie właśnie był vlog i
Z tej mojej wizyty tam i na końcu właśnie chciałam tak podsumować moje wrażenia, ale chciałam je podsumować po tym, jak to zobaczę, no ale tego nie zobaczyłam, nie wiedziałam, czy to w końcu będzie, nie będzie, kiedy będzie, więc stwierdziłam, dobra, już nagram Wam takie podsumowanie, ale bez jeszcze zobaczenia efektu finalnego. No i 2 dni później to wyemitowali, ja nie mogę. Ogólnie powiem Wam tak. Jeśli chodzi o cały reportaż spoko, uważam, że fajnie, bo to rzeczywiście coś robi dobrego, no nie? Że tam jest powiedziane o tych challenge'ach, o niebezpiecznych trendach i tak dalej. Jestem tam też ja. W sumie szczerze dosyć mało wrzucili, z czego się nawet cieszę, bo tak jak Wam powiedziałam, nie byłam do końca zadowolona z mojej wypowiedzi. Coś tam wrzucili, okej, spoko, właśnie tak nie za dużo, myślę, że git. Jak mi się tam morda świeci, zaraz zobaczycie, ale ja to wiedziałam, no bo ja, tak jak Wam powiedziałam, zrobiłam straszną wtopę i zabrałam przypadkiem puder rozświetlający. Tak, i się cała świeciłam, a to już było po programie, więc tam nie było, wiecie, teamu, który ma tam co te panie wizażystki i tak dalej, no niestety nie, więc byłam skazana po prostu na siebie. Tutaj, tak jak mówię, nie wrzucili za dużo tej mojej wypowiedzi, więc też ten wydźwięk został w miarę zachowany, bo ja tam ogólnie wypowiadałam się o wiele więcej, no ale wrzucili mało i spoko, w sensie myślę, że git, bo tutaj taki jest łączony, że wiecie, różne osoby się wypowiadają, i dzieci, i starsi i tak dalej, więc myślę, że fajnie. I też właśnie my tam nagrywaliśmy bardzo dużo przebitek i tu chyba nie ma żadnej tej przebitki, jeszcze muszę raz to obejrzeć, bo raz tak na szybko obejrzałam. Nie ma żadnej przebitki chyba, a my powiem Wam szczerze, że tak jakby rozmowa, ten wywiad, no to to trwało krótko, wydaje mi się, że nie wiem, nie powiem Wam ile, ale krótko, z 10, może 15 minut, może do 20, a te przebitki to my nagrywaliśmy, bym powiedziała, ponad pół godziny na pewno, no z godzinę nawet może. Też nie pamiętam dokładnie, ale to było długo. I biedny pan operator musiał wymieniać te obiektywy, łapać różne ujęcia. Z 20 razy powtarzaliśmy jak nie więcej jedno ujęcie czasami, bo to wiecie, no takie przebitki, przebitki i nic z tego nie weszło. Mi to tam wiecie, trudno, jakby wywalone mam w to, tylko ten pan operator, tak mi go szkoda. No ale dobra, no taka praca, to jest telewizja, tak właśnie sporo się nagrywa, sporo czasu poświęca, tak naprawdę widzimy tego bardzo mało później. W ogóle jeszcze zaraz wam to pokażę, ale powiem wam, że zobaczcie, pusto mam w pokoju, nie ma Stefana. Stefan jest z Kubą teraz, bo to było tak, że ja u Kuby byłam i jechałam rano na zajęcia, więc go nie wzięłam ze sobą. <laughs> Beka, bo go wzięłam na studia. Nie, nie wzięłam go i właśnie oni zaraz do mnie przyjadą. I ja mam zawsze tak bardzo, w sensie bardzo rzadko mam tak, że jestem sama tu w domu bez Stefana. To są jedynie sytuacje, gdy on jest u groomera, no albo właśnie takie pojedyncze, że jest u Kuby, ale to nie wiem, z 2 razy może tak się zdarzyło. I słuchajcie, mi jest tak dziwnie. W sensie ja cały czas go szukam wzrokiem, tak dla mnie naturalna jest jego obecność obok mnie, że mega dla mnie dziwnego, ja po prostu się czuję tak nieswojo we własnym pokoju. Patrzcie, to jest fragment, gdzie ja zaraz będę, oto mój TikTok.
Tutaj TikToki różne. Czekajcie, podgłośnię trochę wam.
Jednak dzieci mogą o tym nie wiedzieć.
Zauważyłam przypadkowo w sumie te trendy, challenge, trendy, jak przeglądałam taką zakładkę dla twórców na TikToku i tam właśnie one się pojawiły, że lip corner cut i później zobaczyłam jeszcze przecinam odpowiedzialność, jak to po prostu zobaczyłam, że muszę coś z tym zrobić.
O! To ja.
Powstał na TikToku trend, w którym dziewczyny przecinają sobie kąciki ust.
I to mój TikTok.
To przecinanie kącików ust to są tak naprawdę fejki, w sensie ci ludzie udają, że to robią. Oni wcale może i tego nie przecinają. Niektórzy robią to naprawdę i udają.
No dobra, no nieważne, to słuchajcie, dużo nie ma, ale okej ogólnie, tylko no mówię, ta gęba mi się tak świeci. Rzeczywiście, tak jak mi mówił pan operator, taka prawda. Trochę taka pusta jest ta moja wypowiedź, ale ja tak się po prostu wypowiedziałam głupio. Ale to jest śmieszne, tak zobaczyć siebie w telewizji, w takim formacie, który zna się w sumie od dzieciństwa, no nie? To tak jakbym zobaczyła siebie w Tańcu z Gwiazdami. Ja pierdzielę, to jest akurat fakt, że to jest moje marzenie. Bo ja widzę, jaka to jest przygoda dla tych ludzi. To jest cudo. To jest cudo, ten program. W sensie, <laughs> no to jest beka, bo dla mnie ostatni program to jest po prostu taka rutyna z mamą i z siostrami oglądać. Aż po prostu co niedziela, wiecie, oglądałyśmy, więc ja pierdzielę, jakbym chciała w tym wystąpić. Nawet już nie dla, wiecie, fejmu czy coś, tylko dla doświadczenia samego. Myślę, że masa osób, która po prostu nie chciałaby nawet, żeby to było nagrywane, to po prostu chciałaby tam wystąpić. Znaczy nagrywane swoją drogą, mi to by samo w sobie nie przeszkadzało, wręcz spoko, tylko bym się pewnie bardziej stresowała oczywiście, no bo to wiadomo, no tak jak widzi to tyle osób, a nie tylko ta widownia, która tam jest, to jest mega duży stres, ale to by było dopiero, to jest takie naprawdę, jeśli chodzi o takie moje telewizyjne marzenia, no to zdecydowanie, mimo to, że ja nie jestem jakaś dobra w tańcu, no to by były jaja na pewno.